May you have auspiciousness and causes of success. May you have the confidence to always do your best.
Mój ulubiony przedmiot szkolny: angielski, matematyka i fizyka.
Matematyka.
Angielski.
Muzyka. Bo lubię śpiewać. Polski.
Moim ulubionym przedmiotem szkolnym jest WF. Po prostu lubię WF.
Matematyka.
Moim ulubionym przedmiotem jest historia, bo mi się łatwo uczy, mnie to ciekawi.
Angielski.
Plastyka.
WF. Uwielbiam sport.
Matematyka.
WF.
Jest to angielski i chemia. Angielski dlatego, że jest zawsze wesoło i fajnie, a chemia, nie wiem, po prostu umiem chemię.
Ulubiony przedmiot matematyka. Zdecydowanie. No, jest trudna, ja takie przedmioty bardzo lubię.
WF. Matematyka.
Angielski. Polski.
No to WF i angielski.
Muzyka.
Angielski, ponieważ pani dobrze tłumaczy i jest fajny.
Moim ulubionym przedmiotem w szkole jest matematyka, bo mogę się nauczyć różnych działań.
Angielski. No fajnie, można się dużo nauczyć i przyda się w życiu.
WF.
Angielski. Historia, bo lubię ją.
Angielski. WF, bo jestem sportowcem. Mój ulubiony przedmiot jest angielski, bo łatwo mi się go nauczyć.
May you take no effort in your being generous, sharing what you can, nothing more, nothing less.
No najbardziej chyba nie lubię chemii, ponieważ są pierwiastki, które ciężko spamiętać. No i standardowo historii, no daty wiadomo.
Rosyjskiego, bo trudno jest mi się uczyć, no nie wiem, tak słabo rozumiem go.
Historii, bo jest trudny.
Historii, ponieważ jest trudna i jest dużo dat.
Ruska!
Historii. Najbardziej nie lubię historii.
Rosyjskiego. No bo nie za bardzo go potrafię.
Historii. Bo nie umiem się jej uczyć i nic nie rozumiem.
Nie lubię historii polskiego, dlatego że są to trudne przedmioty i ja ich nie rozumiem.
Historii. Nie, nie umiem się jej uczyć po prostu.
Chemii i historii.
Religii.
Historii. Jezus, nie umiem.
Historii. Historii. Nie wiem, jest strasznie nudna.
Historii, bo jest trudna.
May you know the meaning of the word happiness. May you always lead from the beating in your chest.
Taki wyrozumiały, który by nie robił codziennie kartkówek, uśmiechnięty
Nie wymagać od nas dużo i nie robić kartkówek co lekcję.
Taki jak moja pani wychowawczyni. Żeby tak nie krzyczał dużo i żeby dobrze wytłumaczył. Miły i pomocny. Uśmiechnięty. Idealny nauczyciel powinien być z poczuciem humoru.
Wysłuchiwać ucznia i robić mało kartkówek.
<clears throat> Idealny nauczyciel powinien być zabawny i nie robić często kartkówek.
Żeby był miły, żeby uważał, co się stało dzieciom, żeby był wesoły.
Powinien słuchać uczniów i być dla niego dobry i zawsze go wysłuchiwać.
Powinien lubić dzieci, powinien umieć tłumaczyć i nie powinien się często denerwować.
Idealny nauczyciel powinien być wyrozumiały, nie surowy, miły bardzo.
Po prostu, żeby uważał na dzieci, żeby nic sobie nie zrobiły.
Idealny nauczyciel powinien być wesoły, uśmiechnięty i żeby lubił dzieci.
Miły i pomocny.
Idealny nauczyciel powinien lubić dzieci, <clears throat> nie denerwować się i po prostu dobrze tłumaczyć, być uśmiechniętym.
Za dużo i żeby dobrze tłumaczył.
Żeby nie był taki bardzo, bardzo surowy.
Mądry, miły, pomocny, cierpliwy.
Uśmiechnięta.
Powinien mieć także poczucie humoru i cierpliwy.
Nauczyciel powinien być miły, szanować uczniów, nie krzyczeć na nich bez powodu i nie wstawiać jedynek.
May you be treated like an esteemed guest. May you get to rest, may you catch your breath.
Idealny uczeń powinien być, szanować inne osoby i nauczycieli.
Wysłuchał pani, żeby się nie wiercił w ławce.
Słuchać nauczyciela, być wyrozumiały dla innych.
Taki jak ja.
Może nie to, że dużo się uczył, ale no też czaił bazę.
Tak jak jest.
Powinien odrabiać pracę domową, czyli nie tak jak ja.
Powinien być grzeczny, pilny i odpowiadać na pytania nauczyciela. Dobry i żeby się słuchał na lekcjach. Pilny, aby odrabiał pracę domową.
Być przygotowany na każdą lekcję.
Grzeczny i cichy. Uczeń, żeby się uczył, jeszcze żeby słuchał pani, żeby nie przerywał pani, co mówi, i jeszcze żeby nie bił dzieci.
Idealny uczeń powinien uczyć się, słuchać na lekcji.
Pomocny i dobrze się uczyć. Fajnie rysuje, fajnie po śladkach robi.
Powinien dostawać piątki ze sprawdzianów, przykładać się do pracy domowej.
Żeby ładnie pracował.
Uczeń powinien być szalony, energetyczny i być sobą.
Się słuchać pani.
Być uśmiechnięty, przyjacielski i po prostu słuchać nauczyciela i być cicho na lekcji.
Grzeczny. Powinien odrabiać prace domowe i być grzeczny.
Uczeń powinien odrabiać każdą pracę domową, dostawać dobre oceny z kartkówek i sprawdzianów.
Powinien słuchać pani i nie rozmawiać na lekcji.
Idealny uczeń nie istnieje.
Uczyć się dobrze.
Mieć dobre oceny, a nie same szóstki, bo to jest, nie wiem, najlepiej tak by miał takie piątki i czwórki. To jest taki idealny uczeń.
Taki jak ja, wiadomo.
May the best of your todays be the worst of your tomorrows.
Wszystkiego co dobre.
Wszystkiego najlepszego.
Dumy z uczniów i spełniania marzeń.
Żeby jak będą sprawdzać nasze sprawdziany, żeby je przeżyli.
Zdrowia, szczęścia.
Żeby z nami wytrzymali.
Żeby nie musieli się czasem denerwować na uczniów.
Życzę nauczycielom wszystkiego co najlepsze, spełnienia marzeń, dobrych uczniów i żeby były same szóstki na kartkówkach i sprawdzianach.
Dużo zdrowia, dużo miłości, tak, dużo pieniędzy, no i dużo jesy.
Zdrowia i szczęścia.
Życzę nauczycielom, żeby byli uśmiechnięci, nie robili dużo kartkówek i żeby byli szczęśliwi w życiu.
Wszystkiego najlepszego i dużo zdrowia i szczęścia.
Szczęścia.
I żeby było fajnie.
Wszystkiego dobrego i dużo zdrowia.
Oczywiście dużo, dużo pieniędzy i zmiany miejsca edukacji.
Zdrowia, szczęścia, dobrych uczniów.
Dużo dobrego i dużo zdrowia.
Wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia. Dobrych uczniów, <laughs> żeby nie denerwowali ich uczniowie.
Dużo szczęścia. Życzę zdrówka, życzę marzeń.
I nauczycielom bym życzył wszystkiego najlepszego, zdrowia, szczęścia, mądrych uczniów.
Dużo zdrówka, dużo buziaków i jeszcze dużo tego szczęścia, żeby dużo szczęścia.
Zdrowia, szczęścia, wyższej pensji, dużo uśmiechu i żeby uczniowie byli grzeczni. Żeby się właśnie nie zdarzył zły uczeń.
Zdrowia.
Zdrowia, szczęścia, pomyślności.
Wszystkiego najlepszego.
Dużego zdrowia.
Nauczycielom życzę pieniędzy.
Wesołości, radości, zdrowia, szczęścia, pomyślności.
May the road less paved be the road that you follow. Oh.
100 lat.
100 lat. Niech żyją, żyją nam. 100 lat.
100 lat.
Niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Niech żyją.
Żyją nam.
Niech żyją nam.
A kto? Nauczyciele!
Well, here's to the hearts that you're gonna break. Here's to the lives that you're gonna change. Here's to the infinite possible ways to love you. I want you to have it. Here's to the good times we gonna have. You don't need money, you got a free pass. Here's to the fact that I'll be sad without you. I want you to have it all. I want you to have it all. I want you to have it all. I want you to have.
Kocham was, nauczyciele.
Buziaczki.